Jak to stare przysłowie mówi, kwiecień plecień, bo przeplata trochę przygodówki, trochę rogala. A w sumie ogólnie w tym miesiącu jakoś dużo różności mamy wam do zaprezentowania, bo są i bardzo pokręcone gierki o azjatyckich duchach, troszkę klimatycznych RPGów i na deser talerz rogali, ale te ostatnie to chyba już norma. Ja się z wami witam i zapraszam do zapowiedzi. Na początek cofnijmy się jeszcze do marca, bo jak to w giereczkowie bywa, w branży codziennie odbywają się przetasowania. W tym przypadku na szybko chciałbym powiedzieć wam o nagłych premierach, które nastąpiły pod koniec miesiąca. A więc dla fanów spokojnych gier z zarządzaniem i miłą dla oka oprawą jawi się gra Spilled. Trochę taki dredge, tylko w przyjaznej atmosferze, bo czyścimy rzeki zanieczyszczeń. Zbiera bardzo dobre noty, więc chyba warto było czekać. Kolejną grą, która dopiero co zadebiutowała, jest kontynuacja udanej gry taktycznej Dark Deity. Przy czym jest to zupełnie nowa historia, a więc nie trzeba zanurzyć się w poprzedniczkę. Powiem krótko, duchowy spadkobierca Fire Emblem z GBA i DS-a. A teraz dwie obiecujące Metroidvanie. Twilight Monk, charakteryzujący się piękną oprawą graficzną i mapą świata rodem z dobrych JRPG-ów, oraz Inach, wymagająca gra z ogromną ilością bossów do pokonania. Wszystkie te gry są już do zakupienia na wybranych platformach. Już na samym początku kwietnia przeżyjemy emocjonalną przygodę. Koira to narracyjna gra przygodowa z rzutu izometrycznego z silnym naciskiem na interakcję głównego bohatera z uratowanym pieskiem. Akcja gry dzieje się w mrocznej, mroźnej krainie, którą jednak próbujemy nieco odbudować dzięki sile muzyki. Na naszej drodze staną jednak myśliwi, dlatego gra w wielu momentach zmieni się także w prostą skradankę. Do tego dużo eksploracji, interakcji z leśnymi mieszkańcami oraz wizualna uczta dla oczu. Myślę, że warto zaopatrzyć się również w chusteczki, bo twórcy obiecują, że będzie to emocjonalna podróż. Croc to gra, która wychowała miliony graczy w przeszłości. Teraz, po blisko 28 latach od premiery, dostaniemy remaster z podbitą rozdziałką, teksturami wyższej rozdzielczości oraz, co najważniejsze, poprawionym sterowaniem. Tak, gra po tylu latach przyzwyczajenia nas do innych standardów byłaby niegrywalna. Gotowi na podróż w odmęty dziecięcej nostalgii? Twórcy nie wykluczają również odświeżenia drugiej części Croca i dokończenie trójki, lecz wszystko zależy od sprzedaży remastera.
Death Kid to niezależny projekt polskiego twórcy, który legitymuje się jako intensywna arena brawler. Przebij się przez 8 pieczęci, aby dotrzeć na dno zdradliwej studni, korzystając z pomocy trzech dusz uwięzionych między życiem a śmiercią. Chroń za wszelką cenę, eliminuj hordy nieustępliwych wrogów i walcz, aby ponownie wprawić w ruch koło życia i śmierci. Gra wypchana będzie mechanikami poprawiającymi kolejne przejścia pieczęci, do tego piękna oprawa pixel art i fakt, że to rodzima gra sprawia, że powinniście zagrać chociaż w dostępne demo. Polecamy. Nie ma nic lepszego niż dobry kryminał, a jak można wejść w buty osoby, która rozwiązuje zagadkę, to już w ogóle. No ale przyznam się, że nie spodziewałem się indyjskiej gry detektywistycznej, gdzie wcielimy się w Dotsona, aspirującego do bycia gwiazdą Bollywood, ale nagłe wydarzenia wrzucają go w buty detektywa. Ciężko mi powiedzieć, jak dużo zagadek będziemy w stanie rozwiązać poprzez wytańczenie sobie rozwiązania. Na pewno jednak jako aktor wannabe będziemy w stanie wcielić się w różne role, a dzięki wielkiej ilości przebrań wkraść się niezauważonym i przepytać niespodziewające się osoby. Zapowiada się ciekawa gra logiczna, gdzie będziemy dochodzić do odkrywania zagadek poprzez aktorstwo. Kolejny rogal, kolejna gra, której blisko gameplayem do Hadesa. Tylko że tutaj cały loop rozgrywki, nie licząc tego, że jest to zamieszczone na okrągłej planszy, gdzie przechodzimy z jednej połowy na kolejną, to dodatkowo, jak kiedyś w Curse of the Dead God, nie dostajemy tylko kolejnych upgrade'ów skilli czy reliktów, dostajemy też za każdym razem kolejne osłabienie, by nie było za łatwo, więc każde wzmocnienie niesie ze sobą przekleństwo. No ale to też nie tak, że nie możemy nigdzie się udać, tylko będziemy krążyć i krążyć po tej okrągłej mapie. Będziemy też dostawać na koniec bossów. A jak na solidnego roguelite'a przystało, będziemy mogli również wzmocnić się na stałe, gdy nie uda nam się dana potyczka. Ogólnie zapowiada się ciekawie, zwłaszcza z racji wizualnej. Graficznie, technicznie gra wydaje się naprawdę poprawnie zrobiona. Platformówki z silnym naciskiem na fabułę to złoto tej branży. PEPPERED: An Existential Platformer zapowiada się na kolejną taką produkcję. W tej grze jednak masz jedną szansę na wszystko. Każdy wybór, każda walka z bossem i każda porażka wpływają na rozgałęziającą się fabułę i decydują o tym, jak potoczy się historia i jak się zakończy. Czy uratujesz świat, czy poniesiesz sromotną porażkę? Czy jako stażysta biurowy możesz uratować świat?
Gra ma zaskoczyć nas wieloma mechanikami, bo poza zręcznościowymi sekwencjami pojawi się także skradanie, zabawne minigry czy ucieczki wózkiem sklepowym. Tak wiele wariacji w jednej grze może zrobić wrażenie. Jak ten ambitny projekt wyjdzie w praniu? Przekonamy się już niebawem.
You mean to tell me your mama never told you stories about critters and weavers? Oh, you're lucky I come along.
Jedna z najgorętszych premier w abonamencie Xbox Game Pass. Jej poklatkowy styl animacji od razu rzuca się w oczy, do tego naprawdę piękna oprawa graficzna oraz klimat baśniowej przygody i Luizjany. Ale od początku. Wcielamy się w Hazel, która w wyniku katastrofy traci swoje mieszkanie, a jej matka znika w niewyjaśnionych okolicznościach. Aby pomóc jej wrócić, dziewczyna zostaje powołana na tkaczkę, magiczną zszywaczkę zerwanych więzi i uzdrowicielkę duchów. Teraz w astralnym świecie musi doprowadzić do złagodzenia sporu między ludźmi a potworami, inaczej świat popadnie w ruinę. Studio odpowiedzialne za grę z każdą kolejną produkcją rośnie w siłę, dlatego liczymy, że po średnim We Happy Few przyszła pora na doskonałe South of Midnight. Ta gra ma papiery, by stać się cichym bohaterem kwietnia.
What the hell?
Hurry up! Jump!
Welcome to the world of Locomoto, where your story begins with a simple, rusty train, which will become your new home.
Urocze life simy to fantastyczny lek na trudy życia codziennego. Dzisiaj zapowiadamy wam grę Locomoto, kolorową produkcję, gdzie zarządzać będziemy pędzącą lokomotywą pasażerską, a więc wcielamy się w antropomorficznego kierownika pociągu. Naszym zadaniem będzie dostosowanie składu, zarządzanie nim, powiększenie zatrudnienia oraz utrzymanie zadowolenia pasażerów. Jako grywalna postać będziemy mogli pomóc w takich czynnościach jak dostarczenie jedzenia, budowanie i dekorowanie wagonów, czy rozmowa z pasażerami w celu wypełnienia krótkich misji reputacyjnych. Poza swoim pędzącym pociągiem zwiedzimy także miasta i inne otwarte lokacje. Podsumowując, szykuje się naprawdę przyjemna i piękna produkcja, aż chce się zaśpiewać Marielkę. Wsiąść do pociągu byle jakiego. Demo gry dostępne jest na Steam. Gry sportowe to dla mnie zawsze jest dziwna sprawa. Dlatego może tak na chłodno podchodzę do Descenders Next, gdzie to łapiemy za deskę i będziemy uprawiać sporty ekstremalne. Właśnie w tych chłodnych klimatach na deskach snowboardowych, albo w tych bez śniegu na mountainboardach. Dla fanów takich gier to będzie spora gratka. Będzie można sprawdzić się w zabawie solo, ale również z graczami z całego świata. Będzie dało się robić naprawdę szalone akrobacje, I samo sterowanie ma być bardzo realistyczne dzięki rozbudowanej fizyce, a przynajmniej tak chwalą się twórcy. Pierwsze Descender zostało wydane w 2019 roku i może nie było turbo popularne, ale zebrało dość solidne grono bardzo zadowolonych fanów. Więc jeżeli z deskami powtórzy się taki sam sukces jak poprzednio z rowerami, to raczej solidnie będzie dało się przejechać.
I, Herbert S. Sinclair, give to my grandnephew, Simon P. Jones.
Gra, którą przedpremierowo zachwycały się takie portale jak Eurogamer czy PC Gamer, jawi się nam jako połączenie gry przygodowej pełnej zagadek z zarządzaniem strategicznym. Rdzeniem rozgrywki jest posiadłość, którą przemierzymy według własnej kolejności. Jest jednak pewien haczyk, bo pomieszczenia zmieniają się każdego dnia. Tak więc o postępach danego dnia decydują wybrane przez Ciebie pomieszczenia i znalezione w nich narzędzia. Kreatywne wykorzystanie napotkanych przedmiotów pomoże Ci dotrzeć jeszcze dalej i opracować nowe strategie radzenia sobie z wyzwaniami, jakie przyniesie nowy dzień. Ma to z gry Blue Prince stworzyć niepowtarzalny oraz nieprzewidywalny gameplay. Taka mechanika może potęgować w nas chęć przejścia gry ponownie. Do tego bardzo estetyczne wykonanie, masa nagród zgarniętych jeszcze przed premierą i wydawca, który pod swoje skrzydła bierze tylko pewniaki. Szykuje się nie lada gratka dla fanów przygodówek. Japończycy lubią tworzyć ciekawe i zwariowane rzeczy i nie chodzi mi tutaj tylko o same gry. Ogólnie ich kultura pod różnymi względami dla przeciętnego Europejczyka może wydawać się nieco zaskakująca, a jak spojrzymy na anime, to już w ogóle. Dlatego zabawne by było, gdyby okazało się, że grę osadzoną w japońskim miasteczku, zrobioną bardzo szalenie, z wierzeniami i jeszcze bardziej szalonymi pomysłami, zrobiło małe studio założone w United Kingdom. Wyobraźcie sobie, że ex-Yakuza zaczyna prowadzić nawiedzoną agencję maskotek. W sumie to całe miasto, w którym będziemy się poruszać, jest nawiedzone, bo w otwartym świecie jeździć będziemy ciężarówką, znajdować kolejne maskotki, które przypominają bardziej yokai, czyli japońskie duchy. Ogólnie te maskotki może też wyglądają na miłe i słodkie, ale każda z nich jest zdrowo pokręcona. Jedna będzie miała bzika na punkcie filmów dla dorosłych, a inna cały czas płacze. Zapowiada się na szaleństwo bez trzymanki, a w sumie poprzednia gra twórców, czyli Paradise Killer, też jest zdrowo zakręcona.
プロミス、Mascot Agency.
Okay, crew, nice and casual like.
12 lat temu zbieraliśmy ekipę, by w dość prostej i umownie czytelnej grafice rabować bogate posiadłości. Po tylu latach i w o wiele bardziej czytelnej oprawie graficznej wracamy do Monaco. Znów będziemy mogli zebrać się w kilka osób i dzięki zaplanowaniu i przemyślanym dobieraniu klas postaci zrobić skok stulecia. Grafika 3D i proceduralnie generowane mapy. Dla fanów pierwszej części jest to raczej gra, obok której nie można przejść obojętnie. Dla całej reszty to może być naprawdę solidna gra do koopa w kilka osób. Miejmy nadzieję, że będzie to solidny powrót. Pilo and the Holobook będzie grą opartą na eksploracji, która osadzona w pięknej i kolorowej galaktyce spróbuje oczarować nas już 10 kwietnia. Jako Pilo, początkujący odkrywca, stanie przed nami zadanie udokumentowania cudów wszechświata i rozwiązywania tajemnic. Korzystając z tytułowego holobooka, Pilo musi zebrać naklejki, aby rejestrować swoje odkrycia i poznawać historię tajemniczej, mrocznej siły znanej jako Tar. Rdzeniem rozgrywki będzie więc wykonywanie zadań w zamian za wspomniane stickery. Gra ma posiadać specjalny system dostosowania tychże naklejek. Wiele z nich odblokuje także nowe umiejętności. Wszystko to w fantastycznej oprawie graficznej i klimatycznej muzyce. Każda planeta ma posiadać wyjątkowy styl, ekosystem i różnorodnych rdzennych mieszkańców. Sama gra ma kłaść nacisk na kreatywność, życzliwość i ciekawość, a nie na walkę. Powinna być również świetna dla nieco młodszych odbiorców. Niestety jednak bez wsparcia rodzimego języka, ale za to jest demo do przetestowania. Po latach wątpliwej moralnie, ale bardzo dobrze płatnej pracy, Flux Dabes, zrzędliwa przewoźniczka, w końcu wraca na swoją rodzimą planetę. Trzeba sobie jakoś radzić z wypaleniem zawodowym. Może małe wakacje w rodzimych stronach, ale w takich planach nie zawsze wszystko idzie po naszej myśli. Więc nasza bohaterka rozbije się na obcej planecie i teraz sobie jakoś będzie musiała radzić. No to mamy tu połączenie gry akcji z RPG-iem i survivalem. Będziemy mogli spotkać wiele barwnych i ciekawych postaci, które poratują nas doświadczeniem i wiedzą, a w nagrodę dla siebie i też ich będziemy mogli zbudować miejscówkę, by dało się w spokoju pomieszkać. A że miejsce, gdzie wylądowaliśmy, jest dość egzotyczne i malownicze, to będziemy mieli okazję właśnie takie lokacje zwiedzać.
Studio Psychoflow długo kazało nam czekać na premierę Bionic Bay. Ta intrygująca platformówka urzekła nas swoim demem dostępnym na Steam. Gra ta swoją stylową przypominać może Limbo, jednak gameplay będzie tutaj dużo bardziej rozbudowany. Innowacyjna mechanika, zmiany ciała z przedmiotami oraz realistyczny model fizyczny tworzy wyjątkową produkcję. Bohater dzięki rzutom będzie także zwinnym parkurowcem, dlatego Bionic Bay da nam miks platformówki logicznej ze zręcznościową wymagającą skillową grą. Wszystko to w pięknej, mrocznej oprawie graficznej. Absolutnie obowiązkowa dla fanów gatunku. Spodziewajcie się recenzji na kanale.
Combining a retro feel with modern quality of life features, various campaign modes, and a few twists and surprises too.
Dopiero co na początku filmu informowaliśmy o niedawnej premierze duchowego spadkobierca Fire Emblem. Tak teraz na tapet idzie wręcz nowoczesny plagiat innej kultowej marki, Advance War.
Alongside fellow commanders in coalitions or
Dosłownie, bo gra wygląda jak nieoficjalna kontynuacja z praktycznie identycznymi modelami jednostek i otoczenia.
battles are arranged along
No ale dobra, skoro Nintendo nie raczy nas nowymi odsłonami, a zwykłym remake'iem, to trzeba lubić co się ma.
and attack. Fire in a single unit.
A Warside zapowiada się świetnie, o ile przymkniemy oko na to, że jest to po prostu Advance War 2.0.
Attack enemies and capture structures. Start of every more structures, more money use
Nowością będzie wybór jednego z 14 dowódców, gdzie każdy z nich dysponować będzie wyjątkowymi umiejętnościami pasywnymi oraz skillami obszarowymi.
the more expensive have more
Kampania składać ma się z 30 misji typu bitwy, eskorta, akcje ratunkowe czy tajne operacje.
line up. Push other units
Co ciekawe, gra ma mieć język polski, co w tego typu produkcjach nie zdarza się zbyt często.
EMP temporarily
Jak chcecie przetestować, dostępne jest demo. Recenzja na Indyczych jest również w planach.
War coming to
Kolejna urocza gra od polskiego twórcy niezależnego, który poprosił o rozgłos. Tutaj pokierujemy króliczką Tessą, zatrudnioną w fabryce odzieży jako mechanik. Bohaterka porusza się po różnych działach, takich jak szwalnia czy farbiarnia, naprawiając zepsute machiny. Nasza bohaterka ma pełne ręce roboty, więc konstruuje i programuje roboty, które mają jej w tym pomóc. Jeśli wpadnie w ślepy zaułek, może cofnąć czas. Każdy poziom to mała łamigłówka, która wymaga krytycznego myślenia. Gra ma posiadać także edytor własnych poziomów. Jeżeli już chcecie sprawdzić pomysł twórcy w praniu, na Steam dostępne jest demo. Zachęcamy do wspierania.
Is that you, Olivia? Everyone's been looking everywhere for you.
Lubię oglądać horrory. Może grać nie za bardzo, bo się boję, ale oglądać już tak. Z moim doświadczeniem wiem, że najstraszniejsze to zawsze te azjatyckie. Klimat, pomysły na potwory i całokształt zawsze jest taki jakby bardziej straszny. Dlatego historia osadzona w Singapurze, zrobiona przez jednego człowieka, już daje jakieś zalążki. A jak dodamy do tego to, że będziemy musieli przemieszczać się po dość klimatycznych lokacjach, próbując rozwiązać zagadki i dowiedzieć się prawdy na temat jednej z osób, która chodziła do naszej szkoły, to zapowiada się na coś, co może zaciekawi niejednego fana horroru. Jak wspomniałem, nie jestem targetem takich gier, ale widziałem kilka azjatyckich horrorów growych i wiem, że potrafią niejednego kozaka porządnie wystraszyć.
We all know why the walls around our capital exist.
Takich prawdziwych gier inspirowanych Dark Soulsami, ale w 2D nie ma jakoś wiele. Dlatego każda dobrze zapowiadająca się 2D RPG akcji jest na wagę złota. Do tego twórcy bardzo głośno mówią o połączeniu Metroidvanii i Souls-like'a. Mandragora przykuła moją uwagę od pierwszej zapowiedzi, czy raczej kampanii na Kickstarterze. Wiecie, mroczny świat fantasy z wymagającym systemem walki. Może nie dostaniemy za szybko Vampire the Masquerade Bloodline 2, ale scenariusz do Mandragory pisał właśnie scenarzysta pierwszej Maskarady, Brian Mitsoda. Można więc się spodziewać nie tylko fajnego settingu i gameplayu, ale jest duża szansa na ciekawą historię. Ja czekam bardzo mocno.
Welcome back to your peaceful academy. Well, most of the time. Looks like you've been busy, headmaster.
City Buildery i inne tycoony to bardzo wciągające gry. Ciekawe, czy gra z tego gatunku tylko w wersji, gdzie będziemy tworzyć swój własny Hogwart, będzie równie fajna. Bo Wizdom Academy wcielamy się w dyrektora szkoły dla czarodziejów, gdzie będziemy starali się wyszkolić przyszłe pokolenia, jak również zapewnić pracę wielkim już czarnoksiężnikom. Mam jednak bardzo dziwne wrażenie. Nadzieję również, że się mylę, ale jednak wrażenie, że te postacie, które mamy i które widzimy na awatarach uczniów czy nauczycieli, powstały za pomocą AI. Może to moja wyobraźnia, miejmy nadzieję, że jednak nie jest to zwykły skok na kasę, bo na początku gra ma być we wczesnym dostępie. A jak wiemy po niektórych deweloperach, nie każdy tytuł wychodzi ze wczesnodostępowego limbo.
And open the gates to your Wisdom Academy.
It's never fair when someone's taken before their time.
Rogalik, w którym jesteśmy rewolwerowcem w zaświatach, tylko nie jesteśmy byle jakim tam rewolwerowcem, a wysłannikiem śmierci, który wraz z magicznymi mocami i sporą ilością ołowiu będzie wyrzynał hordy nacierających na nas zombie i innych poczwar.
Soulslinger to w sumie produkcja, która ujrzała światło dzienne we wczesnym dostępie pod koniec 2023 roku, a teraz w końcu ukazać ma się w pełnej wersji.
Cartel's not going down without a fight.
Rogalik, gdzie biegamy po małych lokacjach, zabijamy to kolejne grupy stworów, zdobywamy ulepszenia pasywne albo aktywne i idziemy zabijać kolejne hordy w kolejnej małej lokacji po przejściu poprzez portal.
Straight to file, son. Give him one chance to stand down.
Nie wydaje się to jakoś szalenie ciekawe, ale poniekąd wiele nie różni się strukturą rozgrywki od Serious Sama czy bardziej nawet Hadesa.
You'll be a fun puppet to play with. You come visit sometime.
Fabularnie też gra wydaje się nieco bardziej przepełniona treścią. W jak wielu grach możemy być lalkarzem i pociągać za sznurki, by kontrolować lalki. A tu będziemy mogli poruszać sznurkami przeznaczenia i wyruszyć na przygodę w magicznym świecie inspirowanym teatrem. Jako Nive, wygnana do podsceny, przejmiemy kontrolę nad sznurkami Drewa i będziemy starać się odnaleźć drogę powrotną do proscenium. Ale jak zawsze w takich przygodach droga nie będzie ani łatwa, ani nudna. Napotkamy masę barwnych postaci, ale też hordy podłych stworzeń, które będą robiły wszystko co w ich mocy, by zgasić światło i zakończyć przedstawienie. Najbardziej podoba mi się tutaj jednak ten duży poziom orbitowania wokół teatru, bo nazwy, miejsca, sposoby i przebiegi rozgrywki, cały świat zapowiada się bardzo artystycznie. A grę można przetestować już teraz dzięki wersji demonstracyjnej. To by było wszystko, co znaleźliśmy na kwiecień z produkcji, które mogą Was zainteresować. Ja od siebie oczywiście czekam na Ekspedycję 33, ale gra nie do końca wygląda jak coś, co pasuje do zestawienia mniejszych gier. Pamiętajcie, że możecie zostawić nam kawkę oraz komentarz, na co czekacie w nadchodzącym miesiącu. Ja się z Wami żegnam i zapraszam na kolejne indycze opowieści.